No witajcie. Dzisiaj spotykamy się znowu z Dominiką i kolejną, kolejnym bohaterem, kolejną gwiazdą naszego odcinka. Dominika już jest tutaj stałą bohaterką, więc nie, chyba nie trzeba nikomu jej przedstawiać. No a teraz zapytałem ją, czy zechciałaby opisać dla nas ten samochód, co myśli okiem kobiety na temat Renault Captura. No to już jej oddaję głos.
Z miłą chęcią. E, tak, wizualnie na zewnątrz, e, jak już wspominałam Mateuszowi, to mi się tak e, rzucił, że ten samochód przypomina Mini Coopera.
Mini Cooper. Czy wam też przypomina Mini Coopera? Możecie napisać, to tak przy okazji. <laughs>
Taki troszkę e, więk- większym wydaniu, ale tak mi przypomina.
Mhm.
E, dlatego nasuwa się myśl, że takim z zewnątrz e, samochód bardziej kobiecy.
Bardziej kobiecy, tak, zgadzam się.
Bardziej kobiecy, tak. Mm.
A jeśli chodzi o design przodu, tak jakbyś spojrzała i miała powiedzieć, no tak, no więc standardowo w naszej skali od jednego do dziesięciu. dziesięć to super, jeden to porażka.
E, z przodu prezentuje się na takie w ogóle bardzo duże auto.
Tak, robi wrażenie, prawda, że nie jest malutki.
Duże, tak.
Bo on jest na płycie podłogowej Renault Clio, więc wiesz, miejskiego, małego, niedużego autka.
Nie jest malutki. Mhm. Ale, ale robi wrażenie takiego bardzo masywne, więc to trochę jest na minus. Za bardzo.
Czyli to już nie jest takie kobiece, prawda?
Tak, to, to, to już to akurat nie.
Tak. Okidoki.
E, to nie. O, ale to jest piękne.
A, podobają ci się te takie chromy, obwódki, tak? No a jakbyś tak, bo no chyba nie wystawiłaś jeszcze żadnej cyferki tutaj za...
Aha, na przód.
Mhm.
Na przód siedem na dziesięć.
Siódemka, czyli tak powyżej, powyżej środka jest, nie jest źle. Dobra, a za linię boczną, jak już oceniamy, to ocenimy cały może samochód.
Nie jest źle, nie jest. E, no to linia boczna zdecydowanie lepiej.
Mhm.
E, to ósemka, podskakuję na ósemkę.
Jeden punkcik wyżej, za linię boczną, Dominice się bardziej podoba profil, profil autka.
Tak jest. Tak jest.
No i teraz tył. Powiedz, co myślisz o designie tyłu. Oczywiście wiesz, kolor, dach i tak dalej, to sprawa do konfiguracji. Chodzi głównie o linię, chodzi głównie o to, jakie samochód ma proporcje.
E, trochę za dużo.
Czyli masz te same uwagi co do przodu, że troszkę zbyt masywny, tak?
Tak, tak. Niby tak z daleka kobiecy, ale jednak taka za duża ta bryła jest.
Czyli po podejściu do niego stwierdzasz, że jest większy niż wyglądał na z daleka, tak?
Tak, tak. Właśnie ciekawe, jak to jak, jak wejdziemy do środka, jak to będzie się miało, miał środek do y, samochodu na zewnątrz.
Okej. Dobrze.
Bo właśnie z zewnątrz y, ma, robi wrażenie takiego mega dużego samochodu.
No i dzięki temu mamy nadzieję, że może będzie też w środku obszerny, przestronny. Zaraz sprawdzimy.
Zaraz zobaczymy, tak.
Tak, i teraz zobaczmy jeszcze bagażnik, no bo na pewno też tobie się przyda bagażnik na wożenie różnych rzeczy. Gdyby to był twój samochód, jak oceniasz? Tu jest podwójna podłoga, więc wiadomo, że szału nie ma, ale to wyjmę.
Eee,
To jest maksymalna wielkość bagażnika.
aha, no okej.
To szczerze, e, na takie gabaryty, które się prezentują na zewnątrz, to uważam, że jest za mało bagażnik.
<laughs> Po, po twojej minie widzę, że... No. No tak, ja to w oddzielnej recenzji sobotniej dokładnie pomierzę, ale no wiesz, katalogi podają, że to jest kilkaset litrów. No, ja bym tutaj polemizował, szczególnie, że zwykle wozi się właśnie tą podłogę, czyli żeby nie było tutaj uskoku i wtedy ten bagażnik jest dosyć skromny, przyznasz, prawda?
Tak, jest.
Dosyć skromny. A niektórzy pewnie stwierdzą, że jak na małego crossovera jest duży, no ale my nie powiemy o tym, że jest duży, ani ty, ani ja. No właśnie. No dobra. No to teraz może zajmiesz miejsce za kierownicą, bym cię poprosił i zobaczymy, co powiesz o miejscu kierowcy. Dzisiaj mam ładną pogodę, nie to co wczoraj. Na razie możesz tak komfortowo sobie usiąść. Tak, jest tutaj dźwignia do...
Tu jest.
Tu jest dźwigienka na dole, musisz sobie ją...
Okej. Okay. Kierownica.
No właśnie, może zaczniemy od samej, samego koła, samego wieńca.
To jest twarde.
Twarda.
Tak.
A tutaj te przetłoczenia, tutaj te profilowania na chwyt, te gripy są dla ciebie wygodne na twoje rączki, na dłonie, czy, czy za duże?
Jest twarde, ale fajnie się kciuk masuje.
A widzisz, czyli coś jednak jest tak.
Jednak tak, jednak, jednak na plus. Eee... Nie, przepraszam, ale muszę to powiedzieć.
Powiedz, powiedz, wszystko.
Ja, ja nie wiem, kto wymyślił te całe siatkowane X-y i tam na bagażniku i tutaj.
Tak, bo...
Przepraszam, ale to, to jest, to jest nieładne.
Czyli zupełnie do ciebie ten profil X-a nie trafia.
Tak, kompletnie.
Wydaje mi się, że jeszcze nawet na fotelach jest jakieś nawiązanie do tych znaków.
Nie, to po prostu...
<laughs> Czyli samochód dla kobiety zupełnie nie po kobiecemu to rozwiązali, tak? To...
Po prostu, no bez tego wszystko byłoby naprawdę wyższe noty.
Całe czarne, gdyby tu było połyskujące, tak?
Tak, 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 bez, bez siateczek i tych X-ów, naprawdę.
Piano black. Mhm. I uważasz, że na dachu też ten X tam, co pokażę, to tutaj też nie, nie, nie zdaje egzaminu, to...
Tak. Nie, nie, w mojej ocenie. W mojej ocenie nie.
Okej, okej. No dobrze, dobrze.
<laughs>
Czyli mm, powinni się zastanowić, czy to na pewno jest dobre.
Tak.
A jeśli chodzi o samą kierownicę, no to tak, gripy są dobre, wygodne, ale jest twarda. To jest twoja ocena, tak?
Tak, tak.
Dobrze. A o sam, jeżeli chodzi o sam design koła, w sensie, że nie jest za duże, nie jest za małe, dobrze byś się czuła, mając taką kierownicę w samochodzie? Czy coś ci tu przeszkadza?
No raczej tak.
Jest w porządku. Okidoki. No i teraz powiedz mi, jak widzisz ten design tutaj, ten layout środka deski.
Eee, no ratuje.
Czyli podoba ci się, tak?
<laughs> Tak, tak, podoba mi się.
Mhm.
Eee, fajne takie jakby okularki są, takie dziwaczki.
Tak, deska jest taka całkiem no, dosyć futurystyczna.
Fajne.
No typowe dla Renault, że to nie wygląda oldschoolowo, tylko jest dosyć nowocześnie.
Mhm.
To wiadomo, już moi widzowie na pewno wiedzą, jak to wygląda, ale jeszcze pokażemy. W środku jest prędkościomierz cyfrowy. To jak odpalimy samochód, to potem pokażę ci, jak to wszystko wygląda. A teraz bardzo ważna rzecz. Chciałbym, żebyś zobaczyła, ile za mną, bo ja muszę usiąść i znowu sobie odsunąć fotel.
Okej. Miejsce.
Także jakbyś mogła wysiąść i wejdziesz sobie do, środ- do, do tyłu.
No, no, no tak, proszę bardzo. Na skrajne na razie siedzonko. Tak jak to zawsze sprawdzamy. No teraz będziesz miała na pewno dużo miejsca i komfortowo będzie.
Przesunęłam się do przodu.
No tak, tak, więc na nóżki tutaj jest aż za dużo, można by powiedzieć, miejsca.
Mhm.
A powiedz o kanapie i o siedzeniu. Czy jest dla ciebie wygodnie, czy coś jest niewygodnie?
Nie, fajnie, wygodnie.
Czyli ogólnie nic nie uwiera, nic nie przeszkadza, tak?
Nie, nie.
Dobra, to jest w porządku. Wątpię, żeby tu był podłokietnik.
Właśnie sprawdzam, ale chyba nie.
Nie, chyba nic nie znajdziemy. Ale możesz przy okazji, jak już tu siedzisz, usiąść sobie na środkowym miejscu i powiedzieć, czy da się tu podróżować, przynajmniej przez chwilę.
Tak. Y...
Z nóżkami trochę ci będzie ciężej tutaj.
Fotelik, więc troszkę y, ciężko do oceny, ale nie, sądzę, że okej.
No właśnie. Czyli też nie ma dramatu na środkowym miejscu.
Właśnie jeśli chodzi o nogi, to spoko, bo nie jest tak za wysoko, bo w większości samochodach y, są, no, trzeba mieć problem.
Mhm. Okej. Że tunel środkowy i podłoga jest wyżej, wtedy masz problem, że kolana idą pod brodę. O to ci chodzi.
Tak, tak, to jest ten, a tu jest okej.
Okej, no to teraz, jak już środkowe sprawdziliśmy, się nadaje od biedy, no to usiądź jeszcze raz na skrajny, bym cię poprosił i ja się odsunę i powiesz mi, jak jest, czy jest fatalnie, czy jest dobrze. No ustawiłem swój fotel komfortowo na mój wzrost. Przypominam, że mam metr osiemdziesiąt pięć, sześć minimum, tyle potrzebuję miejsca, czasami sobie nawet ciut dalej odsuwam. No i zobaczcie, Dominika, która, co powiedzmy do żyraf, nie, nie zaliczasz się do modelek metr osiemdziesiąt, ale y, przecież nie jesteś jakaś bardzo, bardzo malutka, a masz tutaj nawet całkiem dużo miejsca, bo tu widać, że spokojnie jeszcze ileś centymetrów jest do fotela. Więc biorąc pod uwagę, jak ten samochód jest krótki, prawda? Dominika, zauważyłaś, że on jest ta, na długość jest krótki. On ma tylko cztery metry z kawałeczkiem, więc jest naprawdę nieźle, prawda? Jest naprawdę nieźle. No dobrze.
Nie, to, to spoko.
Czyli...
E, jeszcze jak mogę to tak.
Właśnie, właśnie.
E, to też mi się nie podoba plastik.
No to taka skorupa, tak? No to nie popisali się.
Tak. To już wystarczy, że jest tutaj na zewnątrz przy drzwiach, więc e, tak, tutaj mogliby z tego zrezygnować.
No zobacz, to wszystko to takie właśnie tak. No jasne. A to? <laughs> Takie gumy. No wiesz, to ma być nowocześnie.
Nie wiem po co to jest, chyba może dla, dla dzieci, dla zabawy.
Tak, ale wiesz, co dzieci by pewnie robiły, kierowcę wkurzały i bo to mnie potwornie denerwowało, więc to też słaby pomysł.
Tak, to na pewno to cały czas. Tak.
Wiesz, miało wyglądać nowocześnie, bo to zwykle są kieszonki, a zamiast materiałowej kieszonki, no bo to jest plastik, to dali takie gumy, żeby tam włożyć jaką, jakąś książkę, prawda? Kto dzisiaj książki wozi? Jak wszyscy ze smartfonami albo tym. <laughs> Nie? No może smartfona, żeby włożyć.
Dokładnie.
No dobrze, Dominika, no to bardzo ci dziękuję za dzisiaj, będzie tak trochę szybciutko, ekspresowo, ale w sumie samochodzik jest malutki, więc...
Klamki ładne.
A właśnie, bo klameczki też zawsze zapamiętałeś, że ja też klameczki, klameczki są ładne.
Tak. Klamki ładne.
No dobra, no to teraz bym cię jeszcze raz zaprosił tutaj, żebyś zobaczyła, ostatni raz rzucisz okiem na karoserię i powiem ci, ile to kosztuje ten samochód. Chyba że chcesz spróbować strzelić, zgadnąć.
Strzelić cenę?
No, pamiętaj, że to jest Francuz, więc daleko mu ceną do marek premium jak B M W, które testowaliśmy.
Wiem, wiem. E,
No Megankę też pamiętasz, nie?
Tak, tak, pamiętam.
<laughs> Ile może kosztować taki mały crossover? Dla niektórych może duży, <laughs> to już nie będę...
Tysięcy?
No właśnie nie jest aż tak drogo. Ta wersja kosztuje około osiemdziesiąt, katalogowo. Można na pewno po jakichś rabatach z zeszłego rocznika, gdyby polować na okazję, myślę, że bez problemu można taki samochód wziąć za siedemdziesiąt tysięcy w takiej wersji. Także uważasz, że cena jest adekwatna do tego, co ten samochodzik pokazuje? No bo już jechaliśmy nim, to wiesz jak jest nim.
No tak, siedemdziesiąt zdecydowanie lepiej brzmi niż sto, więc
<laughs> No na pewno, na pewno lepiej.
no tak, nie, siedemdziesiąt tysięcy spoko.
Czyli cena nie odstrasza. Cena jest do przyjęcia jak za to, co widzisz. No dobrze, Dominika, no to bardzo ci dziękujemy. Popatrz, już nie mylę twojego imienia z Marlenką. <laughs> Swoją siostrą.
Tak, tak.
Czego się nauczyłem. Dobra, no to mam nadzieję, że się zobaczymy następnym razem przy kolejnym samochodzie i do zobaczenia. Dzięki, na razie. To jest dieselek. Dominika zapytała, czy to jest diesel, to już dobry znak, że nie traktorzy straszliwie. Włączamy silnik. No i możesz powiedzieć, czy pracuje ładnie.
Ładnie.
Ładnie. Nie masz tutaj żadnych uwag, że coś brzydko rzęzi, hałasuje.
Nie.
No dobra, no to ruszamy. A jak jedziemy tak sobie spokojnie, to słyszysz jakiś szum z opon, jakieś takie odgłosy niepożądane?
Mm, delikatnie, ale to taki miły szmerek, tak, taki po prostu jak się jedzie samochodem.
Szmerek delikatny, tak. Oczywiście. Czyli jak na ten segment, tą klasę samochodu, pamiętajmy, że spokojnie siedemdziesiąt parę, osiemdziesiąt tysięcy nie są to jakieś olbrzymie pieniądze dzisiaj jak za nowy samochód z silnikiem diesla, to jest dobrze.
Mhm.
Prawda?
I na zewnątrz nic nie słychać, to też.
Tak.
Czy z zewnątrz, tak.
Tak, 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 to prawda. A jeśli chodzi o amortyzowanie, zobacz, tak jak teraz, bo tu są konkretne dziury, jak zawsze na naszej...
<laughs> Tak, na naszej trasie.
Tak.
E, dobrze, nie, nie buja, nie.
W sensie, że, bo chodzi o to, czy jest twardo, czy jest twardo, czy na przykład czujesz na swoim ciele, że każda nierówność...
Nie buja i nie... Nie, nie.
Nie, czyli jest komfortowo.
Tak, jest komfort.
Tak. Ale też właśnie renówki, dokładnie, renówki, chyba że sportowa wersja, wtedy jak masz sportową, tak zwaną G T, no to może być sztywniejsze zawieszenie, ale tutaj jest zdecydowanie sport czy komfort?
To renówki, no to renówki mają takie średnie, no. Tak. Komfort.
Zdecydowanie komfort, tak jest, no trudno, żebyś powiedziała co innego.
Tak, jest okej.
A tobie się bardziej podoba samochód, który jest taki delikatny w, właśnie w obcowaniu z dziurami, czy wolisz taki, wiesz, sztywne, sztywne zawieszenie, że delikatne, no tak.
Delikatny. Tak.
No, kobiety też się dzielą na, wiesz, dwie kategorie tutaj, jeśli chodzi o wrażenia z jazdy. Niektóre wolą właśnie sztywne, sportowe, ale myślę, że więcej kobiet woli y, łagodne przejeżdżanie dziur i kolejn, tak.
Delikatny mimo wszystko. Tak.
No dobra. I jeszcze jakbyś tak chciał opisać ten samochód podsumowaniem, jakie robi na tobie wrażenie w czasie jazdy, no bo wiadomo, w czasie postoju też powiedziałaś, wszystko tam oceniłaś, to jest pozytywne, bardziej pozytywne czy neutralne? Bo wiem, że na pewno nie negatywne.
Na pewno nie negatywne, ale nie, raczej pozytywne niż neutralne.
Czyli podsumowując, gdybyś miała okazyjną cenę na tak, taką renówkę do miasta, no bo w trasę też można nim pojechać, to byś się zastanowiła nad jego zakupem, tak? Tego samochodu.
Tak, rozważyłam.
Tylko bez tego, bez tych X-ów, bo to cię, to cię dobija.
Tak, bez X-ów, tak. Tak.
<laughs> Dobra.
Naklejki tam można dorwać, to, to już przy bieli, nie, więc no.
Ale tutaj już nie, bo tak, bo... <laughs> Czyli byłoby ciężko.
<laughs> Chyba bym jednak poszukała czegoś innego.
Dobra, czyli X-y kategorycznie nie dla Dominiki.
<laughs> Jeśli tak, X-y, tak. I ten plastik z tyłu samochodu.
No tak.
<laughs> Dobrze, dzięki.
No dobra, no to dziękujemy ci za wrażenia z jazdy i do zobaczenia.
Do zobaczenia.